Witam was bardzo serdecznie, ja jestem Adi i witam was w kolejnym vlogu na moim kanale. W tym vlogu porozmawiamy sobie o prawie materialnym. Także jeżeli jesteście nowymi widzami na moim kanale, to bardzo bym chciał, żebyście zasubskrybowali, dali łapkę w górę, nie zapomnijcie kliknąć w dzwoneczek, żeby otrzymywać powiadomienia o każdym nowym filmie. Więc ja już nie przedłużam i lecimy z vlogiem. Więc jak już mówiłem na samym początku, w dzisiejszym vlogu porozmawiamy sobie o prawie materialnym. Także zapraszam Was do oglądania. Prawo materialne. Prawo materialne, normy prawne bezpośrednio regulujące stosunki między podmiotami prawa, określając przesłanki, czyli fakty, powodujące ich powstanie, zmianę lub wygaśnięcie. Do prawa materialnego zalicza się również normy prawne regulujące określone obowiązki, zakazy lub nakazy i przewidujące określone sankcje za ich nieprzestrzeganie. Także w tym vlogu byłoby na tyle. Trzymajcie się i do kolejnego vloga na moim kanale. Na razie.